Cześć wszystkim, jestem Monti, witam was serdecznie na moim kanale i dzisiaj ponownie gramy w The Joy of Creation Reborn. Dziś, jak pamiętacie, w poprzednim odcinku przeszliśmy Frediego i dzisiaj czas na Bonniego. W następnym odcinku może sobie przejdziemy Foxy'ego. Oczywiście w tym odcinku też spróbujemy go przejść, ale się nam nie uda, no to następny odcinek będzie już za niedługo. I no, co mogę powiedzieć, no 5 łapek w górę i następny odcinek z The Joy of Creation Reborn. No i jak przejdziemy do serii, to chyba pora na Story Mode. Oczywiście dajcie łapkę w górę i subika, a my lecimy zacząć zabawę. Mam nadzieję, że nie będzie tego błędu, że muszę... O, naprawiło się. Bardzo dobrze. Musimy znaleźć te 5 przedmiotów. No niestety... Kurde... Czemu nasza postać tak rwali tą latarką? Chyba nam się nie uda. Chwila, ja tu byłem. Tak, byłem. Ogólnie to... Przepraszam, że... Właśnie chciałam powiedzieć, przepraszam, że mało gadam, bo próbuję się po prostu skupić. Ale nic to nie daje. On i tak po nas przyjdzie. Tu coś jest? Nie. Super, super, super. O, jest! Mamy plakat Frediego. Tu coś jest? Nie ma. Druga rzecz, no, druga rzecz. No ale niestety mamy... Już nie uda nam się chyba nic więcej zebrać, bo mamy Objective failed, więc musimy zaraz no, zginąć. Bonnie. Wow.
A nie no, muszę przyznać, że Nixon bardzo się postarał w zrobieniu tego. No wiecie, designów, jumpscarów. Mamy pierwszą rzecz. Mamy drugą rzecz. To był chyba ekspres. Jest trzecia rzecz. Jak to będzie czwarta, to ja nie wiem, ale nie ma. Więc pójdźmy dalej szukać naszych rzeczy. Ja na miejscu naszego bohatera, po usłyszeniu tego Bonniego, już bym stwierdził, zabrać 5 rzeczy, czy umrzeć? To się próbować zabrać 5 rzeczy i umrzeć, czy wrócić się? Wolę się wrócić. Ale słyszę animatronika bardzo wielkiego. Spróbuję zebrać te rzeczy. Szkoda tylko, że to jest na czas. I teraz to są jakieś dokumenty. Wyglądało jak jakaś koszulka. Ej, ej, co tak na start? <clears throat> Okej. Zaczyna się zabawa. Jak dobijecie 10 łapek w górę, to zabieram się za nagrywanie The Joy of Creation Halloween Edition. No i po prostu nagram ten film. Od razu jak będzie to możliwe. My idziemy w tył wzrot. No ale nie udało się. <sighs> Dobra, widzimy się po krótkiej przerwie.